Jest z nami zespół, część zespołu Pectus.
Połowa.
Połowa, no
Jedna druga tak naprawdę.
Witamy serdecznie.
dokładnie.
Witamy, cześć.
Panowie, jesteśmy na premierze sagi pani Katarzyny. Skąd panowie tutaj się zjawili?
Znając ją, znając jej temperament od wielu lat, czekaliśmy na to wydarzenie, bo ona też bardzo przeżywa swoją promocję i premierę, i jako kobieta, i jako artystka, bo to jest tak, Kasia jest artystką, niewątpliwie. No i bardzo też trzymamy kciuki za Michała, jej męża, który jest bardzo podekscytowany i trzyma kciuki również za swoją żonę. Wiemy, też przechodziliśmy kilka swoich premier, wiemy, jak to jest stresujące, jak bardzo to jest takie wyzwanie, żeby oddać my w naszym przypadku piosenkę, a tutaj być może piosenkę jest łatwiej niż książkę, żeby zainteresować czytelnika. Wiemy, jak to jest bardzo stresujące dla niej, więc trzymamy za nią kciuki i cała rodzina nasza Szczepaników trzyma za Kasię kciuki.
Kasia jest piękną i ambitną. Ja osobiście, przyznam się, nie przeczytałem jeszcze z żadnej, ale dzisiejsza wizyta tak mnie natknęła i tak zostałem zainspirowany, że oczywiście zakupiłem trzy tomy i postanowię przeczytać każdą z uwagą opowieść, więc myślę, że zaczniemy od samego początku, tak jak Kasia chciała, więc będziemy szli po kolei.
Który będzie pierwszy?
Życie szczęśliwe, mężczyzna idealny i kobiecy raj zakończymy.
My śpiewamy, bo szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tylko tego chcesz.
Jak życie jest szczęśliwe, no to szczęście też jest bardzo blisko.
A mężczyzna idealny to jaki?
Myślę, że poruszone zostało tutaj kilka wątków, że niekoniecznie ten idealny, najważniejsze, żeby znaleźć w sobie szczęście i obdarowywać tym szczęściem pozostałych wokół siebie i być ze sobą szczęśliwą, jakby wobec siebie szczęśliwy. Wtedy automatycznie wszyscy wokoło nas, którzy nas otaczają, też będą szczęśliwi. Tak uważam.
To jest takie zarażanie się nawzajem i w takich prostych rzeczach, prostych gestach. Jeśli uda nam się właśnie spojrzeć w lustro i powiedzieć, że żyję uczciwie wobec siebie, wobec najbliższych, rodziny, przyjaciół, to jest
To jest ten prawie ideał.
To już jest sukces, to już jest sukces, tak.
klucz. Ja myślę, że nie trzeba szukać właśnie tam bardzo daleko. Nie samochód, nie garnitury, nie gadżety, tylko po prostu to, jakim jesteśmy ludźmi. Kasia to dzisiaj powiedziała i tego się...
Nikogo nie udajmy, bądźmy po prostu sobą, a czy będziemy wtedy idealni, no to tak naprawdę się okaże. No.
A proszę powiedzieć, bo mamy gorący czas wakacyjny, co będzie z zespołem Pectus? Czy jakieś macie plany? Pewnie tak.
Tutaj bardzo, bardzo dużo koncertów przede wszystkim, ale już jesteśmy jedną nogą w zasadzie na naszym jubileuszu, który się odbędzie w 2020 roku. Będziemy obchodzić 15-lecie zespołu i powstaje wyjątkowy, absolutnie wyjątkowy album, ponieważ będzie to 10 duetów premierowych. Piosenki będą pisane, bo melodię pisałem do tekstów Wojciecha Młynarskiego.
Ale niepublikowanych w formie piosenkowej.
Niepublikowane do tej pory. Dokładnie.
Więc to są absolutnie perełki, teksty z szuflady, więc będzie to, no taki, też mamy takie podniecenie artystyczne, co z tego wyjdzie.
Jest, jest, jest.
Już mamy nagraną w duecie Kaję, Natalię Schroeder, Kasię Cerekwicką i przygotowujemy się do kolejnych duetów, więc no dużo, bardzo dużo pracy.
Tak. Ale możecie już posłuchać naszej premierowej piosenki z Kasią Popowską Najlepiej być w podróży, która już dostępna jest na nośnikach, na wszelkich Spotify'owych, YouTube'owych nośnikach, więc śledźcie i bądźcie z nami, bo też dla nas to jest gorący czas, a na pewno 2020 też będzie, można powiedzieć, eksplodujący w nowe doznania muzyczne. Będzie dla nas ekstremalny i energetyczny i ekscytujący rok.
I Państwa również zapraszamy na Sopot Festival, który odbędzie się w sierpniu.
Dobrze.
Też zagramy kilka utworów, więc polecamy.
A jeszcze chciałam zapytać, bo zespół tworzy czterech braci.
Zgadza się.
I jak wam się, rodzonych, tak, jak wam się w ogóle współpracuje? Czy macie jakieś takie kłótnie, jak to między rodzeństwem? Bo zazwyczaj jest tak, że rodzeństwo się kłóci.
Oczywiście, że tak, no bo to jak w rodzinie, prawda? Są lepsze momenty i gorsze. My bardzo dużo ze sobą spędzamy czasu. W samochodzie i w hotelu i na koncercie i wszystkie rodzinne uroczystości, prawda? Ale mamy chyba to taką cechę ze sobą wypracowaną i wrodzoną, że po prostu lubimy ze sobą spędzać czas. I tyle.
Tak, rodzice przekazali nam to w genach, te najprawdziwsze i takie najszczersze wartości, jakim są szacunek, przyznawanie się do siebie i nie odrzucanie swoich wartości, i wracanie do swoich korzeni, do swoich miejscowości i rozmowa przede wszystkim. To jest najważniejsze.
Życzę powodzenia wobec tego i czekamy na jubileusz. Czujemy się zaproszeni.
Bardzo dziękuję.
Oczywiście zapraszamy Was na jubileusz z Pectus, a dzisiaj świętujemy z Kasią Błeszyńską.
Bądźcie z nami. Z Kasią Błeszyńską.